Siemka, z tej strony Katien. Jeśli chcesz pograć ze mną w bedy i pojawić się na odcinku takie jak ten, to musisz wykonać kilka bardzo prostych czynności. Po pierwsze, wbij na mojego Discorda, linka masz w opisie filmu. Po drugie, musisz być na moim streamie na Twitchu, link jest również w opisie. Streamuję prawie że codziennie od godziny osiemnastej i dziewięćdziesiąt pięć procent moich streamów to gry z widzami, głównie w Bedwarsy. Trzecia, ostatnia mm, i chyba najtrudniejsza rzecz to, że musimy wygrać grę. Miłego oglądania i mam nadzieję, że do zobaczenia. Dobre, bo powinno się ubrać wygodnie. No na to to trochę trudniej, no właśnie. Ale w ogóle, że ochrona może mieć pistolet? To gdzie ty pracujesz? Kon- nie wiem, no nie musisz podawać mi konkretnie miejsca, nazwy firmy. Um, ale pistolet na ochronie? Nie spotkałem się z tym jeszcze. Żeby ochroniarz miał pistolet. Mogę jeszcze raz zagrać, czy jutro? Możesz dzisiaj. Najlepiej jakbyś wszedł na Discorda. Jakbyś wszedł na Discorda, to mógłbyś grać co chwilę. Milion dolarów, ale bo Brooksa zapomniałeś normalnie broń. Co? Mój tata pracował w ochronie, miał na normalną broń. No ale miał na nią pozwolenie na pewno, nie? To ja nie wiem. Ja nie spotkałem jeszcze tego. No to ciekawe. Nie no tak, tak, tak. W Polsce nie dostaniesz broni bez pozwolenia, to prawda. Ale tak się zastanawiam nad tym, bo... Um, no w sensie, no w takiej Biedronce to raczej ochrona nie chodzi z pistoletem chyba, nie? To zależy chyba od obiektu, który ochraniasz. Bo tak kminie, czy jest jakieś kryterium? Kiedyś tej broni od ochrony wymaga? No bo raczej nie chce mi się wierzyć, że po Biedronce będzie ochroniarz chodzić z pistoletem. Jak masz broń, to lepiej zarabiasz? Tak to no... No tak, bo masz... E, masz pozwolenie, tak? Dzięki któremu no właśnie mogą ci lepiej zapłacić, to prawda. Tak samo jak masz, nie wiem, na magazynie na wózek masz pozwolenie, to git. O nie, klepnął mnie. Nie wiem, czy dalej tak jest, bo mój tata pracował trzydzieści lat temu i nocki szedł jako ochroniarz. No a właśnie zastanawiam się, czy, co, co, co się ochrania, żeby mieć broń? Ma pałkę teleskopową? Na pałkę chyba nie trzeba mieć żadnych pozwoleń. Czy trzeba? Bo to jest jako chyba broń biała. To nie trzeba chyba mieć nic. Ale nie, nie mam pewności.
Nie pamiętam gdzie. Nie wiesz, gdzie twój tata pracował? Jezu, Vera. W Warszawie pracuje? Okej. Ale nie wiem, to ochraniasz coś, co ma, nie wiem, wysoką wartość pieniężną, czy co? Pozdrawiam, Arecki. Snow on the beach. Czy ktoś tam jest? Tam jest niebieski. Idę po niego. Kretystyna! Dziękuję bardzo za subskrypcję. Witam serdecznie. Co tam u ciebie, Krystian? Fake! Ale ty nie jesteś fake, prawda? Jesteś naprawdę. <gasps> Wygraliśmy kolejną grę dzisiaj. Ulala, G G.